Codziennie giną tysiące ludzi. Dlaczego ty nie zdechłeś? Zadaję sobie to pytanie każdego dnia. Nie dlatego, że jestem psychiczny, albo że mam myśli samobójcze, tylko dlatego, że nie pasuję do tego miejsca. Większość ludzi żyje z głęboko zakorzenionym przekonaniem, że gdy skończą szkołę, znajdą pracę, miłość, spłodzą dzieci, to będą szczęśliwi, że wypełni ich poczucie spełnienia, ale nie ja. I nie będzie to kolejna wzruszająca historia o tym, żeby iść własną ścieżką. Bo nie ma własnej ścieżki, sensu ani celu. Są tylko chwilowe mrzonki, ale wszystkie z czasem się nudzą.
Życie jest jak pętla, jak ta sama piosenka w kółko puszczana na Winampie, jak afta nawracająca co kilka miesięcy, szczypiąca w gębie, a i tak nie możesz powstrzymać się od jej dotykania. Jak ibidem wstawiony na niemal każdej stronie dyplomówki tylko po to, by mieć kilka linijek mniej tekstu. Każdy kolejny dzień jest kopią, kopii, kopii. Gdy robisz ciągle to samo, albo zaczynasz w to wierzyć, albo powoli przestajesz o tym myśleć. Podobno praca daje sens życiu. Jeśli praca daje sens życiu, to moje nie ma go zbyt wiele. Jaka jest pana motywacja do pracy poza pieniędzmi? Absolutnie żadna. Jakie są pana wady? Brak zalet. Nie wierzę w to, że można lubić swoją pracę. Jeżeli dzień w dzień przez pół dnia napierdalasz to samo, po jakimś czasie w końcu tym żygasz. Gdzie nie spojrzę, widzę ludzi, którzy wrzucają zdjęcia kwiatków tylko dlatego, że odseparowali obiekt od tła, mają się za fotografów. Albo przebiegli 3 km w 20 minut i udają sportowców. Widzę też takich, co mają się za lepszych, bo zamiast obejrzeć film, przeczytali książkę. Pycha, wyolbrzymianie, chęć bycia docenionym. Każdy chce być kimś, każdy chce poczuć się wyjątkowym, nawet jeśli nie ma nic do powiedzenia i nic sobą nie prezentuje. Jest jeszcze jedna rzecz. Dlaczego na wieść o ciąży wysyłane są gratulacje? Widzicie, jestem w stanie zrozumieć zachwyt przy lądowaniu na Marsie. Natomiast nie widzę żadnego osiągnięcia we włożeniu falafla w kuciapę. Poza tym trzeba być kurewsko bezczelnym, by spłodzić dziecko po to, by przyszło na ten śmietnik.
Nigdy nikogo nie kochałem. Znam słownikową definicję tego słowa, ale jedyne co odczuwam to bezsilność, znużenie, apatia. Całe życie przyglądałem się ludziom bez własnych poglądów. Czasami zastanawiam się, jak to jest być jednym z nich. Iść, zalać pałę co piątek, patrzeć się na 22 spoconych gości biegających po boisku, śmiać się z tłustych dziewczyn od kolegów, po czym chodzić z taką, co nie mieści się w kadrze. W kadrze, który podpisze cytatem z kartki z kalendarza, dopisując trzy kropki i udając, że opis zdjęcia bez żadnego sensu ma jakiś głębszy przekaz. Zwalić winę za chujową pracę i pensję na polityków, nie na własną niekompetencję. A gdy koszulka z napisem stop islamizacji Polski trafi do prania, nałożyć tę z kotwicą. Ludzie. Efekt uboczny sexu. Odpadki rozkładające się przez dziesięciolecia, tak głęboko przekonane, że ich życie ma sens. Budzimy się każdego dnia, wykonujemy te same czynności i mówimy, że kiedyś to się zmieni, ale nigdy tak się nie dzieje. Jesteśmy tak kurewsko słabi, że wolimy łudzić się latami tylko po to, by przeżyć kolejny dzień. Jestem przekonany, że gdybym za 20 lat mógł cofnąć czas, tak samo przejebałbym go na niczym. Tak samo czekałbym na weekend, by puścić sobie chujowy film, nikogo nie oglądać, po czym do końca dnia myśleć o sensie istnienia. Mam słabo płatną pracę, nie mam żadnych ambicji. Nienawidzę ludzi, a oni nienawidzą mnie. Nie piję, nie palę, nie tańczę, nie imprezuję, nawet kurwa nie spotykam się ze znajomymi. I czego się nie tknę, żygam tym po kilku, maksymalnie kilkunastu miesiącach. Zawsze we wszystkim widziałem jedynie same negatywy. I to jest moje największe przekleństwo. Wiem, kim jestem. I po tych wszystkich latach to w pewnym sensie jakiś sukces.